Jakie są cztery objawy mogące sugerować, że coś się dzieje z Twoim woreczkiem żółciowym? Po pierwsze, jest to ból tutaj po prawej stronie pod żebrami, bo tutaj znajduje się woreczek żółciowy. Po drugie, może być to ból promieniujący do prawej łopatki i prawego barku. Po trzecie, może być to taki jasny, wręcz czasem kremowy, pływający po powierzchni wody stolec. Po czwarte, mogą być to objawy niedoborów witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, na przykład ciągły niedobór witaminy D mimo suplementacji. I teraz pytanie, jak możemy sobie pomóc? Po pierwsze, musimy zastanowić się, czy spożywamy odpowiednią ilość tłuszczu. Żeby nie było zastojów w żółci w woreczku żółciowym, musi następować regularny jej wyrzut. A żeby nastąpił wyrzut żółci w przewodzie pokarmowym, musi pojawić się tłuszcz. Żeby usprawnić wyrzut żółci, możemy wspomóc się też ziołami, które będą działać żółciopędnie i spazmolitycznie, czyli rozkurczowo na drogi żółciowe. Do takich ziół należy przede wszystkim kocanka piaskowa, ale także mięta pieprzowa, glistnik jaskółcze ziele, dziurawiec czy krwawnik. Warto dbać o swój woreczek żółciowy, bo jego dysfunkcja może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych. Także pij zioła regularnie i zaobserwuj mój profil po więcej zdrowotnych porad.